Szanowni Państwo, dużo niespodzianek, które dzisiaj przygotowaliśmy, będziemy zdradzać powolutku i sukcesywnie. Na samym początku wystąpi, wystąpią wspaniali tenorzy, którzy złożą muzycznie, artystycznie życzenia naszym kochanym paniom. Przed Państwem we wspaniałej La Spagnoli Vincenza Di Chiary Tomasz Urbaniak i Witold Matulka.
Strepi, strepi, nell'estasi d'amore, Spagnola Sarkozy, bocca bocca la notte il dì. I proszę Państwa, celowo tę pieśnią, za, tą pieśnią zaczęliśmy nasz koncert, bowiem my, panowie, chcielibyśmy złożyć wszystkim paniom z okazji tego niezwykłego święta, święta kobiet, które minęło wczoraj, a kontynuujemy je dzisiaj. Chcielibyśmy złożyć najlepsze życzenia.
Koncert gwiazd opery i operetki Kto me usta całuje. Wielka sława to nie jest żart. Sława przyciągnęła całą masę publiczności.
Tak, dzisiaj uczestniczy w koncercie trzysta trzydzieści osób. Także Biała Podlaska chyba się zachwyciła operetką. Myślę, że to się podoba. Robimy cykliczne spotkania raz do roku. No i myślę, że będziemy robili dalej, ponieważ ludzie dzwonią do nas i pytają i proszą o takie koncerty.
Natalia Zozula.
Natalia Zezula właśnie. Chcieliśmy pokazać naszą uzdolnioną laureatkę konkursów telewizyjnych. Sponsorem był, sponsorem zos-, były kobie-, Stowarzyszenie Bialskich Kobiet i Klub Loterani Białej Podlaskiej, no i coś tam jeszcze dołożyło B C K.
Dla wszystkich pań panowie śpiewają. Sto lat, sto lat, sto lat niech żyją Jeszcze jeden, jeszcze raz, sto lat, sto lat, niech żyją nam.
Ja tu z przyjemnością wciąż wracam, jak Państwo wiedzą doskonale. Ja tu jestem przynajmniej raz do roku, a najdalej raz na półtora roku. No przyjemnie, cóż powiedzieć, publiczność jest tak cudowna, tak gorąca, tak nas cudownie przyjmuje, że ja z przyjemnością zapraszam wciąż nowych gości, jak Państwo, jak pan redaktor zauważa, wciąż nowi goście są przeze mnie zapraszani, wciąż coś urozmaicamy publiczności, ale publiczność, jak widzę, chłonie nas, chce, potrzebuje. No gorąco nas oklaskują, więc cze, cóż więcej mogę powiedzieć? Kocham przyjeżdżać tu.
Małgorzata Długosz, Witold Matulka i Tomasz Urbaniak. Team. Zgrał się już ten team?
Wie pan, co to jest bardzo ciekawe pytanie, bowiem po raz pierwszy dzisiaj zobaczyłem Tomasza Urbaniaka i w związku z tym po raz pierwszy wymyśl... ja wcześniej oczywiście myślałem o programie, żebyśmy zrobili coś w rodzaju trzech tenorów, ale ponieważ mamy y, dziewczynę i nas jest dwóch, w związku z tym postanowiliśmy zrobić zamiast trzech dwóch tenorów, coś fajnie podzielić, ale poszło nam niezwykle sprawnie. No, Tomasz jest naprawdę wspaniałym artystą, wielkim, jest to przecież śpiewak operowy, śpiewa przecież w operze w Bytomiu. W związku z tym myślę, że ten podział się fantastycznie udał. Zresztą publiczność, było widać po reakcji publiczności, że im się podobały nasze Ninon, czy O Sole Mio, czy Granada, no, czy Wielka Sława. <laughs>
Dziś do waszej trójki, trójki gwiazd, dorzuciliśmy gwiazdę z Białej Podlaskiej, Natalia Zozula.
Tak jest. Wspaniała, młoda dziewczyna, niezwykle utalentowana. Ja przyznam y, państwu, y, panu, y, panie redaktorze, że po raz pierwszy usłyszałem ją na żywo przeszło tydzień temu. Ja specjalnie przyjechałem, żeby zobaczyć, y, poznać ją, podpowiedzieć coś y, i zaprosić ją jednocześnie osobiście do udziału w tym koncercie. Żałuję wręcz, że nie zrobiłem tego wcześniej, bowiem powinno się jej nazwisko pojawić na plakatach. Jest to niezwykle utalentowana młoda dziewczyna o pięknym głosie, o wielkiej wrażliwości, o ogromnej skali, o czym Państwo się już nieraz zapewne przekonali. Wielka to skala, piękny głos, piękny rodzaj. Myślę, że w kierunku koloraturowego śpiewania powinna iść. Niewątpliwie duży talent, prorokujący coś ciekawego na przyszłość.
Na koniec zapytam, taka refleksja, bo być może w Polsce też to się dzieje. Biała Podlaska pokochała operę.
Mam nadzieję, że ma pan rację, panie redaktorze, że tak jest. Myślę, że w ogromnej mierze zaczęliśmy, czy przyczyniliśmy się do tego, że państwo, publiczność Białej Podlaskiej pokochała właśnie operetkę, operę. Pamiętam, że kiedyś z panią organizator, panią Martą Cholewińską, długie, długie rozmowy przeprowadzaliśmy, czy na pewno przekonamy publiczność do właśnie takiego gatunku. Jak się okazuje, jak każdy koncert jest wypełniony po brzegi, mamy pełną widownię. W związku z tym jestem przekonany, że publiczność Białej Podlaskiej polubiła ten gatunek. Mam nadzieję, że tak skromnie się trochę do tego przyczyniłem.
Dziękujemy za wywiad, dziękujemy za koncert, było cudownie.
Dziękuję bardzo, dziękuję za gorące przyjęcie, dziękuję za wywiad i wszystkiego dobrego życzę Państwu, Panu, Panom. Do widzenia.
Gorąca krew, lecz w sercu chłód. Nie wzrusza miłość już mnie, ja z niej śmieję się i tańczę. Oddaję się miłosnej grze, a kiedy szał porwie was, mój ogień już zgasł, ja tańczę. Mnie wszyscy zwą la bella Tangolita, la Tangolita za Santa Fe. Bo też potrafię tak jak Tangolita, jak Tangolita, dać serce swe. Chcę całą noc się tulić w mych ramionach, lecz jutro rano.